Daj mi ten.
Dzisiaj rozpoczynamy szósty dzień naszych zmagań. Mamy już sufit. No Iza już tutaj zabrała się za malowanie. Na chwilę obecną wygląda to w ten sposób. W niektórych miejscach prześwitują graffiti. W tym momencie zabiorę się za nasz ulubiony marker do ścian. A!
Uwaga, gra dla dorosłych.
O!
<laughs> A, nie ma szans, nie ma szans.
O! A! Ja! Dotarliśmy już do naszego ostatnio ulubionego miejsca, jakim jest...
Castorama.
Ładnie to będzie wyglądało.
Już po zakupach wszystkie rzeczy do położenia linoleum kupione.
Załadowaliśmy już wszystko na przyczepę. Tam nie wiem, czy widzicie, czy nie widzicie. I zmierzamy teraz do Komfortu, do Gdyni, żeby kupić sztuczną trawę.
Ja chyba tutaj bym sobie zostawił auto, co myślisz? Czy tutaj, o.
No możesz w sumie. Albo... O, no stań tak na kilku miejscach, po prostu będzie git.
Nie, bo ona i tak jest
Kluczowa rzecz naszego projektu. I chyba co?
No. No, ale trochę kleju będziemy musieli na tego wylać na pewno, nie? Deski kleisz czy coś w tym stylu, nie?
No. Ale to wtedy weźmiemy, przyłożymy ją dzisiaj, a kleić jej nie będziemy na razie i będzie git. I ogarniemy.
No, to idziemy szukać.
Powiedz mi, system mi pokazuje, że macie trawę Shelton 4-metrową, tam około 30 metrów.
15.
Tak, dokładnie.
No to misja niestety zakończona niepowodzeniem, bo okazało się, że mają za małą ilość tej trawy. Mieli tam chyba z 2,60, a my potrzebujemy prawie 4 metry, więc no niestety dopiero jutro ją dostaniemy i musimy jechać po nią na matarnię.
Jak widzicie, słup jest pięknie wyszlifowany i czas najwyższy zabrać się za jego malowanie. Do tego użyjemy farbkę w takim kolorze, Oakland. Do pomalowania słupa posłuży mi ten oto pędzelek i wałeczek, które właśnie wyczyściłem. Były całe od białej farby, no i oczywiście wytłoczka. Nie wiem, jak to się nazywa, dlatego to tak nazwałem. Ja cisnę dalej ze słupem, a chłopaki zajęli się już szlifowaniem drzwi.
Nasza ulubiona robota.
Będą zrobione dokładnie na taki sam kolor jak nasz słup. O coś takiego. Parapety są już przygotowane do tego, żeby je pomalować. Ja zacząłem już to robić wcześniej, ale nagramy to teraz tak, jakbym nie robił tego wcześniej.
Ale ładnie, ale pięknie.
Delicious. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. To jest nasza podłoga do montażowni.
Tak wygodnie?
Na filmie będzie wyglądało jak drewno, a co to jest, to nieważne. Tylko będziemy odmierzać teraz. Docinamy ładnie linoleum, żeby nam weszło tutaj na ten słup. Znaczy jutro chyba.
Jutro na spokojnie, cała podłoga jutro siądzie razem z trawą.
No właśnie, zszedłem z drzewa, żeby ratować drona i udało się, chyba nic się nie stało, zaraz będziemy oglądać. No, ale za to ujęcia jakie są, Jezus.